Cześć.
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 Jak tam, synu? Pierwszy dzień jako ministrant w kościele.
A weź, nie pytaj.
Co? Co się stało?
Ksiądz mnie wywalił z tej roboty.
No i bardzo dobrze.
A czemu? Jak bardzo dobrze.
Czemu?
Co?
Pieniędzy nie będzie za co.
No właśnie. No.
Czemu mnie wywalił?
No.
Bo no, na dzisiejszej mszy moim obowiązkiem było yy, podać dla księdza w trakcie, w trakcie mszy te dwa kieli...
No tam wino, no.
No, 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 no. No i ja, wiesz, wziąłem do obu wody nalałem.
No.
No, żeby raz, żeby zobaczyć, czy, czy się kapnie, a dwa, zobaczyć, czy on potrafi to zamienić w wino.
No i i nie.
I co?
No i co? No i bierze to, miesza, miesza do kielicha, nie? Robi gul, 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 trz, trz, i, i tak o. Skwasił się.
Jak się skwasił? Wodą się skwasił?
I mówi, co to jest? Co to ma być?
Tak powiedział na mszy?
No. Spojrzał się na mnie. I on mówi, czemu tu jest sama woda? No jak sama woda? Skoro ksiądz jest pośrednikiem Jezusa, no to chyba powinien potrafić zamienić wodę w wino, nie?
Jemu się nie udało, co?
No nie udało się. No, no, no i mnie wywalił.
No dobra, no to skoro tam była woda, to gdzie jest wino?
Tutaj!
Dobrze, chociaż coś tam z tego masz, nie?
Daj tą buteleczkę.
Dobra, idź to schowaj, idź.
Nie dam.
Ja pitole.
O, patrzcie.